Witaminy omega trzy i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie S F D i wybranych aptekach. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w S F D.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
No i kto będzie adresatem trzeciego pytania?
No nie mogę inaczej. Sławomir Mentzen, zapraszam. Bardzo dobrze. Świetnie.
Proszę się rozstawiać, a trzydzieści sekund na zadanie pytania.
Nie będę pana pytał o tę ustawę o dopuszczaniu bicia dzieci, która była w stu ustawach Mentzena. Nie będę pana pytał, czy dalej chce pan likwidować osiemset plus, ponieważ na ostatniej debacie powtarzał pan, dlatego jeżeli nie chcecie państwo, żeby Tusk miał pełnię władzy, żeby Trzaskowski wygrał te wybory, to głosujcie na mnie, mam najwyższe szanse na wygraną z Trzaskowskim w drugiej turze. Chcę zapytać, dlaczego jeżeli nie chcemy, żeby Tusk dalej rządził Polską, żeby wygrał Trzaskowski, należy głosować na pana, ponieważ ma pan najwyższe szanse na wygranie z nim w drugiej turze?
Dlaczego należy głosować na mnie, jeżeli nie chcemy, żeby rządził Trzaskowski?
Zadałem panu pytanie. Powtarzał pan to tak często, że postarałem się pomóc panu i powiedzieć to jeszcze raz.
Sprawa jest prosta. Skoro, skoro prawie we, z powodu wszystkich badań, w wynikach prawie wszystkich badań, mam w drugiej turze większe szanse niż pozostali kandydaci, to jeżeli ktoś nie chce, żeby wygrał Rafał Trzaskowski, powinien życzyć sobie tego, żebym to ja znalazł się w drugiej turze z Rafałem Trzaskowskim, po to, żeby mógł tam z nim wygrać, po to, żeby te złe wasze rządy wreszcie zakończyć. Chyba jest zupełnie oczywiste, że jeżeli wygra Rafał Trzaskowski, to będzie to wyglądało tak samo jak teraz, tylko że gorzej, to znaczy nie będziecie posuwali kraju w dobrym kierunku. Jeżeli wygra pan, będzie dokładnie to samo, to znaczy nic się nie zmieni. Jeżeli ktoś chce prawdziwej zmiany, jeżeli ktoś chce, żeby Polska wreszcie naprawdę odrzuciła Zielony Ład, nie respektowała paktu migracyjnego, nie stosowała takiej polityki na kolanach względem chociażby Ukrainy, no to w Polsce wreszcie musi coś się zmienić. I żeby coś się zmieniło, trzeba najpierw zmienić prezydenta, tak żeby wreszcie ktoś inny był w Pałacu Prezydenckim, ktoś, kto jest spoza popisu, bo to popis od dwudziestu lat rządzi Polską. No więc wydaje mi się to zupełnie oczywiste i nie bardzo rozumiem pytanie, że jeżeli ktoś rzeczywiście nie chce, żeby wygrał Trzaskowski, powinien w pierwszej turze głosować na mnie. Wtedy ja mam największe szanse na wygranie z nim w drugiej turze i mamy prawdziwą zmianę w Polsce, na którą czekamy już od dwudziestu lat.
Cieszę się, że miałem okazję, żeby dać panu szansę powiedzieć to raz jeszcze, co powtarzał pan z takim uporem w czasie poprzedniej debaty, ale żeby to wyjaśnić, pana rządy będą oznaczały chaos w kraju. W świat z pana marzeń. Płatne studia będą oznaczały likwidację osiemset plus, zasiłku pogrzebowego, ustawy o biciu dzieci i o usunięciu kłamstwa oświęcimskiego czy promocji nazizmu z kodeksu karnego. To jest ta Polska, którą pan chce zaproponować i nie wykręci się pan z tego, panie Sławomirze.
Powiedział pan, że jeżeli chcemy, żeby Pałac Prezydencki wyglądał tak jak Sejm, to trzeba głosować na pana.
Dziękujemy bardzo. To był czas na, to był czas na ripostę, więc
Pod pana rządami w Sejmie byli nielegalni imigranci, którzy nielegalnie
Pan w tym Sejmie nie bywa. Pan w
panie Sławomirze, to
przechodzili.
tym Sejmie nie bywa, więc nie ma
panowie,
Pan ostatnio nie bywa w tym
pan zielonego pojęcia
panowie, panowie, proszę
Sejmie.
o tym, co się w
się nie
Byłem na...
Sejmie dzieje.
przekrzykiwać.
Szanowny panie marszałku, był pan zwolennikiem przyjęcia waluty euro i tak najszybciej. Mówił pan tak.
Znakomite zadanie akurat na jedną kadencję przyszłego, przyszłego rządu.
Trzeba skończyć z gotówką i przyjąć pieniądz cyfrowy, tak czy nie?
Tak, jak najszybciej tak.
Szymon Hołownia.
Ale wcześniej euro trzeba przyjąć. Należy wprowadzić euro i to jest znakomite zadanie.
Chciał pan przyjęcia euro, zakończenia gotówki, przyjęcia pieniądza cyfrowego, a trzy tygodnie temu na debacie w Republiki pan mówił zupełnie co innego. Kłamał pan, czy pan zmienił zdanie?
Nie, drogi panie, już odpowiadam.
Szymon Hołownia, czas start dziewięćdziesiąt sekund.
Drogi panie, po pierwsze czasy się zmieniły i dzisiaj nie jesteśmy w stanie przyjąć euro, mimo że zobowiązaliśmy się do tego, wchodząc do Unii Europejskiej, o czym pan też wie. W perspektywie następnej prezydentury, jeszcze następnej kadencji to się nie wydarzy, więc proszę nie wymyślać strachów, których nie ma. Zresztą jak z centrami integracji cudzoziemców, bo pan kłamie w oczywisty sposób, mówiąc, że to będą centra dla nielegalnych migrantów. To będą centra usług dla legalnych migrantów, którzy są już w Polsce, głównie zresztą Ukraińców. Natomiast zgoda, że jeżeli lokalna społeczność nie chce, żeby takie centra się gdzieś znajdowały, to nie ma po co robić krzywdy tym ludziom, instalując takie centrum, które zresztą słusznie tutaj powiedział Rafał Trzaskowski, to PiS wymyślił i wprowadził do polskiego systemu. Natomiast jeśli chodzi o gotówkę, wielokrotnie już o tym mówiłem. Z pytania, które usłyszałem i wyczytałem, wynikało, że chodzi o cyfrowe narzędzia płatności. Za nimi jestem bardzo. Natomiast gotówka powinna zostać. Powtórzyłem to od tego czasu tysiące razy, w, próbując niwelować te wasze kłamstwa. Proszę nie mieć wątpliwości. Gotówki nikt Polakom zabierać nie będzie. A euro będziemy wprowadzać w Polsce wtedy, kiedy będziemy do tego gotowi. Ani wcześniej, ani później. Więc proszę wymyślić inne strachy, jeżeli chce pan dzisiaj na strachu zbudować swoją drogę do Pałacu Prezydenckiego.
Nie chcę budować żadnego strachu, chcę po prostu wszystkim pokazać, że w każdej ważnej sprawie zmienia pan zdanie.
Riposta Sławomira Mentzena, pół minuty.
A pan nie zmieniał spra- a pan nie
Teraz bardzo przepraszam,
Czas
zmieniał w sprawie stu
jest,
Sławomira Mentzena już teraz?
ustaw Mentzena.
teraz jest mój czas. Zmienia pan zdanie.
A w sprawie podatków pan nie zmienił
Parę lat temu mówił pan,
Ale teraz Sławomir Mentzen,
zdania?
parę
W dwa
trzydzieści
lat temu.
tysiące szesnastym roku co się działo?
sekund. Sławomir Mentzen ma teraz trzydzieści sekund.
Kto mówił o likwidacji składki zdrowotnej podatku?
Panie marszałku, naprawdę, czas
Bardzo proszę przypomnieć
Okej.
Sławomira Mentzena jest teraz trzydzieści sekund.
szanownemu panowi marszałkowi, że nie jest w Sejmie
Proszę. Pan marszałek miał półtorej minuty.
Okej, okej.
i nie będzie mówił wtedy, kiedy nie
Proszę bardzo.
Okej, okej.
trzeba, dobrze?
Panie marszałku, teraz my sterujemy czasem.
Pan Mentzen w ogóle w Sejmie nie mówi, więc wykorzystuję tę okazję.
Sławomir Mentzen ma swoje pół minuty. Riposta Sławomira Mentzena.
Mogę poprosić o
Bardzo proszę.
Proszę mówić. Proszę mówić.
zresetowanie zegara?
Prosimy o cofnięcie czasu, bo rozmawialiśmy tak o, o
A pan się zachowuje jak w podstawówce.
Nie no, skąd?
samej ripoście. Proszę bardzo, czas start.
O.
Niech się pan nie denerwuje.
Mówię o tym dlatego, bo jest pan znany z tego, że bez przerwy zmienia pan zdanie. Parę lat temu mówił pan o tym, że marzy pan o tym, żeby zakazać aborcji, a teraz pan próbuje stać się twarzą ruchów proaborcyjnych. Mówił pan o tym, że chce powstrzymywać nielega- upartyjanie spółek, po czym pana ludzie są w spółkach Skarbu Państwa.
Kłamie pan. Kłamie pan.
Mówił pan, że chce przyjąć euro, teraz pan twierdzi, że nie chce pan przyjmować euro.
Sławomir Mentzen.
Ja panu mówię, kiedy będzie przyjęte.
Nie jest pan już Mam Talent. Pan nie ma być prezenterem, żeby czytać napisany przez kogoś scenariusz.
Ale gag.
Pan powinien mieć swoje zdanie i mieć odwagę bronić tego zdania. Pan nie jest w stanie bronić nawet swojego
Pan nie jest,
Panowie,
zdania.
pan nie jest na piwie z
Tchórzy pan przed
czas minął.
Mentzenem, gdzie może pan
swoimi poglądami.
Bardzo dziękujemy.
wygadywać dowolne kłamstwa, panie pośle.
Sławomir Mentzen i Szymon Hołownia. Panowie wracają do swoich pulpitów. Dziękujemy bardzo.
To koledzy pana Szymona Hołowni z F D P, z Renew Europe ostatnio mówili, że wiecie dlaczego to jest dobre, wiecie dlaczego obozy koncentracyjne były budowane w Polsce, a w nie, nie w Niemczech? Ponieważ gdyby były budowane w Niemczech, to Niemcy by na to nie pozwolili i byłyby zamieszki w całych Niemczech, a Polacy, antysemici na to pozwolili.
Po pierwsze, nie jesteśmy na ty, szanowny panie marszałku. Po drugie, Michał Kobosko, Renew Europe, kolega z F D P. Nie, z, ludzie z F D P to powiedzieli. Atakujecie mnie A F D, a jesteście sami w koalicji z ludźmi, którzy twierdzą, że obozy koncentracyjne były w Polsce, a nie w Niemczech, bo Niemcy by na coś takiego nie pozwolili.
Myślałem, że to my rozmawiamy.
Szanowni Państwo, karty wylądowały na stole. Widzieliście dzisiaj Państwo sojusze antysemitów, putinofilii. Widzieliście pana Nawrockiego, który próbuje udawać, że jest niepokalaną dziewicą w polityce i nie współodpowiada za to, co przez osiem lat z Polską robiła jego partia. Wielu z was nie chce powrotu PiS do władzy. Patrzycie z sympatią na trzech, czterech kandydatów strony demokratycznej, ale myślicie, że musicie głosować na tego silniejszego, na Rafała Trzaskowskiego, bo on na pewno wygra. Z Nawrockim. Były ostatnio badania, które pokazywały, jak ludzie kojarzą kandydatów. Rafał był luksusowym sedanem, Magda Biejat miejskim autkiem, ja skończyłem jako rodzinne kombi. I wiecie co, fajnie jest się ścigać w pierwszej turze, ale w drugiej będzie najważniejsze nie to, kto dojedzie pierwszy, ale kto pomieści jak najwięcej osób. Kto pomieści jak najwięcej z nas, Polek i Polaków, którzy tęsknimy wreszcie za polityką, który robi się z myślą o tym, żeby nasze dzieci, nasz największy skarb, codziennie zasypiały w pokoju i w pokoju budziły się. Pokoleniem pokoju dzisiaj chcemy być. Pokolenie pokoju powinien budować przyszły prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Zamknijcie proszę na chwilę po tym całym hałasie, który słyszeliście, oczy. I kiedy ta cisza zapadnie w waszych uszach, pomyślcie, co liczy się najbardziej. Zaufanie. Bardzo was o nie dzisiaj proszę. Jeżeli zaufacie mi w tych wyborach, obiecuję, nie zawiodę. A nasze dzieci będą mogły kłaść się spać i budzić się spać w pokoju.
Szanowni Państwo, od dwudziestu lat żyjemy w systemie popisu. Wszyscy premierzy, prezydenci w tym czasie byli z PiSu albo z Platformy. Dwaj około siedemdziesięcioletni starsi panowie, Tusk i Kaczyński, podzielili pomiędzy sobą Polskę, skłócili Polaków, skłócili rodziny. Toczą ze sobą jakieś jałowe spory, a najważniejsze sprawy w ogóle nie są ruszane. W tym czasie skomplikowali podatki, rozbroili naszą armię, nie naprawili naszego systemu ochrony zdrowia, nie zbudowali elektrowni jądrowej czy C P K, za to mieli czas, żeby do spółek powstawiać swoich kolesi. Polacy nie są pytani, czy chcieli Zielonego Ładu, czy chcieli masowych migracji, czy chcieli rozbrojenia polskiej armii na rzecz Ukrainy. Są tylko ciągle pytani, czy są za PiSem, czy są może za Platformą. Startuję w tych wyborach po to właśnie, żeby to zmienić, po to, żeby nie trzeba było wybierać między PiSem i Platformą. W tej kampanii odwiedziłem już prawie trzysta polskich powiatów, trzysta spotkań otwartych z mieszkańcami. Cały ten wysiłek wkładamy właśnie po to, żeby wreszcie zmienić ten system, żeby wreszcie było inaczej. Polacy nie żyją już sporem dwóch siedemdziesięcioletnich starszych panów.
Mam niecałe czterdzieści lat, już nastoletnie dzieci, a moje pokolenie do tej pory nie miało możliwości, żeby wreszcie wziąć odpowiedzialność za Polskę. I chcielibyśmy to wreszcie zmienić. Chcemy, żeby Polską rządzili wreszcie ludzie, którzy patrzą w przyszłość, a nie żyją tylko historią. Dlatego osiemnastego maja jest możliwość, jest szansa, żeby wreszcie to zmienić, żeby wreszcie przywrócić nadzieję, że w Polsce w końcu może coś się zmienić.
Witaminy omega trzy i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie S F D i wybranych aptekach. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w S F D.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.